Czemu to, aniele, jesteś tak wesoły? Czyżbyś znów próbował... Czemu to, aniele, jesteś tak wesoły? Czyżbyś znów próbował postawić na mojej drodze nowe sidła?
Oj, diable, smutna twoja dola, bo przyszedł na ziemię mocniejszy od ciebie. Cieszą się dziś ludzie, że będą mogli żyć z Bogiem w najszczęśliwszym niebie.
Nie ciesz się zbyt wcześnie, naiwny aniele, bo my Boży plan ten unicestwimy. Wszystko, co piękne, szlachetne i dobre, a także radość życia skutecznie zniszczymy.
Myślę, że twój zamiar, mściwy panie diable, z wielkim hukiem się rozpadnie. Twoją głowę zetrze Jezus, Boże Dziecię, a za nim pójdziemy w trzecim tysiącleciu.
Od tego czasu szatan wraz z całą ekipą swoich rycerzy zabrał się do roboty.
Jestem Lucyferem, diabłem nad diabłami. Jestem ich przywódcą, oni moi poddani. Dziś zarządzam ważne spotkanie, na którym wiele spraw rozstrzygnąć mamy. Wszystkich naszych przyjaciół również tu zapraszamy. Wiecie, co się stało w Betlejemie? Że Syn Boży, Zbawiciel, zstąpił na ziemię? Przez niego Bóg Wszechmocny ma cały świat wybawić, to znaczy z naszych rąk ich wyrwać i do raju wprowadzić. Zjednoczmy się więc wszyscy, dołóżmy wszelkich starań, by plan ten tylko zniszczyć, zniweczyć. Boży zamiar. Liczę na waszą inteligencję, na wasze tęgie głowy. Przedstawcie swoje pomysły i plan będzie gotowy.
Ja będę wciskał ludziom do głowy teorię taką, że szatan nie istnieje, że wymyślili go księża, by udręczyć postrachem. A gdy już ludzie twierdzić będą, że diabła nie ma na świecie, wówczas swobodnie będziemy działać, bo za nam będzie przecież.
Ja będę mylił pojęcia i ideały, a w tym działaniu o to mi chodzi, by ludzie nazywali złem dobro, a za dobro uważali to, co im szkodzi. Pojęcie wolności wzmacniał skutecznie, tłumacząc uparcie, że wolność to swoboda i żeby nie słuchali sumienia gryzącego Boga.
Ja się zajmę reklamą naszego królestwa. Szczęście, dobrobyt i władzę ukażę. Takiemu zadaniu pomogą mi sprostać masowe środki przekazu.
A ja będę deprawował młodzież i niewinne dzieci. Niech im także jak najczęściej nasz pentagram świeci. I jeszcze rozprowadzać będę alkohol i narkotyki, żeby było więcej kłótni, gniewu i bijatyki.
Pięknie, wspaniale! Ogłaszam koniec naszego zebrania. A teraz się bierzcie wszyscy do działania. Nie traćmy czasu, bo szybko ucieka, a nagroda wielka dla was w piekle czeka.
A to co, przepraszam, chyba zabłądziłem? Przez nieuwagę drogę pomyliłem?
Bardzo dobrze, gdy ktoś błądzi. Czasem błądzić nie zaszkodzi. No wtedy bardzo łatwo tu, do piekła ktoś przychodzi.
Tu jest piekło, och, uciekam, nie chcę tu zostawić śladu. Chyba że mi zechcesz, diable, udzielić wywiadu.
Oczywiście, bardzo lubię, gdy ktoś ze mną dyskutuje. Osiągam wielki sukces, kiedy kogoś przekonuję.
Powiedz mi więc, diable, szczerze, nie bardzo chcę w to wierzyć. Czy wypełnić wam się udało wszystko, co zaplanowano?
Zrobiliśmy bardzo wiele, chociaż i porażki były. Jednak one nigdy nas w tym działaniu nie zniechęciły.
Czy zapytać także mogę, kto największym waszym wrogiem?
Bóg, Maryja, wszyscy święci, to wrogowie nad wrogami. I najgorsze, że my do nich żadnego dostępu nie mamy. A na ziemi też potrafią bardzo mocno nam zaszkodzić. Kościół Święty oraz papież, który Bożą drogą chodzi. Czasem mamy to także problem i trudności bardzo wiele z tymi, którzy zbyt gorliwie pracują w Bożym Kościele. I nawet nie warto nam się trudzić nad zdobyciem takich ludzi, którzy z Maryją trzymają sztamę, bo ona im często otwiera niebieską bramę.
Jesteś ekspertem od grzechów, przez które grzechy człowiek najszybciej w piekle się zagrzebie.
Zabójstwo, samobójstwo, bluźnierstwo przeciw Bogu prowadzą najskuteczniej do piekielnego progu. Wy przez aborcję, przemoc, gwałty, kradzieże i rodzin rozbicie łamiecie podstawową zasadę świętości życia, bardzo często zrywając swych namiętności pęta. Stajecie się o wiele gorsi niż dzikie zwierzęta.
Wydajesz mi się coraz bardziej sympatyczny i swoją inteligencją mnie zaskakujesz. A może bardzo dyplomatycznie przejść na naszą stronę próbujesz?
O nie! My śmierć nienawiść wszędzie siemy. Taki jest nasz program, który realizujemy.
A kto tam? Jacyś ludzie siedzą przy pełnych stołach, lecz nic nie jedzą. Widać, że głodni, a smutek szpeci ich twarze. Straszny to widok i bardzo mnie przeraża.
To są ci, których zdobywamy przez różnego rodzaju diabelskie reklamy. Pełne stoły to symbol dobrobytu. Wielu idzie tą drogą, najprostszą. Teraz mają to wszystko, co kiedyś na ziemi nagromadzić chcieli. Jednak tutaj wszystko zmalało do zera. Egoizm ich duszę pali i pożera.
I tak na wieki w tych mękach będzie ich dusza.
Niestety, sami to wybrali. Nikt ich do tego nie zmusza.
To straszne, nie chcę tu po sobie zostawić śladu. Dziękuję ci, diable, za słowa wywiadu. Kto na ziemi żyjąc cieszył się weseli, mając bezmiar dobra, z bliźnim się nie dzielił. Teraz w piekle pragnie, choć kropelki wody, lecz nikt mu nie da dla duszy ochłody. Kto krzywdził bliźniego, przeklinał, zabijał, nie chciał mu przebaczyć, wszędzie zło rozwijał. Teraz w piekle będzie cierpiał ciemności i rozpacz, duchowe udręki.
Znów chyba zabłądziłem i przez pomyłkę tu trafiłem. Ale co się dzieje? Każdy cieszy się i śmieje. Można tylko pozazdrościć takiej wspaniałej radości.
Bo tu jest niebo, wieczne wesele. Chodź tu bliżej, proszę, śmielej.
Czy mogę prosić ciebie o krótki wywiad o niebie? Jestem z zawodu dziennikarzem. Co tutaj usłyszę, na ziemi ludziom przekażę.
Oczywiście, bardzo lubię mówić o niebie, a gdy się postarasz, przyjmę tu także i ciebie. Jestem święty Piotr.
Powiedz mi, Piotrze, co zrobić trzeba, żeby się dostać do nieba.
Wypełniać przykazania Boże, a każdy uczynić to może.
Zgadzam się z tym, Piotrze, nie wolno kraść, zabijać, wyzyskiwać bliźniego, ale jak przyjąć krzywdę, niesprawiedliwość od człowieka złego?
Ten, kto znosi cierpliwie krzywdy, prześladowanie, o wiele szybciej do nieba się dostanie.
Przyznasz mi, Piotrze, że nie jest to łatwe zadanie i czasem nie starczy sił na jego wykonanie.
Siły trzeba czerpać ze skarbca serca Bożego, umacnia się ciałem Chrystusa, mądrością Słowa Jego. Przychodźcie także z ufnością ze swoimi problemami do Matki Bożej, a ona nie pozostawi was samych.
Ależ Piotrze, nieraz długo i gorąco się modlimy, a Bóg nie daje nam tego, o co Go z ufnością prosimy.
Być może źle się modlicie, bardzo dużo słów do Boga mówicie, a serca swego nie chcecie otworzyć na Jego działanie. Tak się modlą zazwyczaj poganie.
Powiedz mi, Piotrze, szczerze, czy szczęście w niebie opiera się na wierze?
Szczęście zbawionych oparte jest na miłości, dlatego tu już nikt się nie gniewa, nie złości, to jeszcze są na siebie nawzajem życzliwi, pogodni, radośni i bardzo szczęśliwi.
Jeszcze jedno pytanie, bo wciąż nie mogę się z tobą rozstać. Czy pozwolisz mi, Piotrze, u was pozostać?
Zejdź się na ziemię, moje kochanie. Myślę, że to będzie chwilowe rozstanie. Po niedługim czasie znów zapukasz do wrót nieba, a tymczasem popracować jeszcze trochę trzeba.
Dziękuję ci, Piotrze, że okazałeś mi dużo cierpliwości, ale gdy wrócę, nie zapomnij o naszej znajomości. Mam dla państwa dobre wiadomości. Dziś niebo i ziemia są pełne radości. Niech precz idą żale i cierpienie, maleńkiej dziecinie ujrzymy zbawienie.
To teraz
Teraz już na nas kolej!
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Idziemy tu do was z nie lada kolędą. Ciekawe tu rzeczy przedstawiać się będą. Więc ucha łaskawcie nakłońcie w tej sprawie ku własnej zabawie. Ujrzycie tu z matką Jezusa małego, ubogiej stajence dla was zrodzonego, pasterze z darami, królów z ofiarami przed stajenki drzwiami.
Betlejem to nie Niewielkie miasteczko położone około 8 km od Jerozolimy. W czasach narodzin Chrystusa liczyło około 1000 mieszkańców. Betlejem ma znaczenie symboliczne. Z języka hebrajskiego oznacza dom chleba. Betlejem jest miastem dynastii Dawidowej. Tutaj urodził się i wychował król Dawid. Do tego miasta także na spis ludności udał się Józef z rodu Dawida z Marią. Pójdźmy, aby zobaczyć, co tam się wydarzyło ponad 2000 lat temu.
Kto tam? Podróżni strudzeni daleką drogą. Proszę o nocleg.
A zapłacić mogą?
Pieniędzy nie mamy, lecz zrobić co trzeba. Bylebyśmy dach mieli i kawałek chleba.
Idźcie szukać dalej, może coś znajdziecie. Nie tylko mizera istnieje na świecie.
Pani, zlituj się!
Nie ma litości dla takich jak wy.
Mario, idźmy szukać dalej. Może przyjmą nas gdzie indziej.
Kto tam?
W imię Boga, proszę, otwórz nam Pani i dajcie na ziemi posłanie.
Nie ma miejsca. Pan bogaty nocuje dziś u mnie, dlatego nie otworzę.
Pani, spójrz na tę niewiastę. Ulituj się nad nią. Przecież ona w takim stanie nie może iść dalej.
Nie ma miejsca u mnie dla biedaków. Nie pukajcie nadaremnie. Jak nie macie czym zapłacić, to nocujcie na ulicy.
Józefie, nie mogę iść dalej.
Mario, biedna ty kobieto moja, usiądź trochę, jeszcze duszko. Może znajdę miejsce dla ciebie.
Na mojego syna.
Siadła Maria już bez sił i na Józefa czekała. W dłoniach twarz ukryła i cichutko szlochała. Nikt nie chciał przyjąć matki tej, co zamiast pieniędzy za schronienie niesie ludziom samego Boga. O ludzie betlejemscy, gdzie są wasze serca? Czemu chciwością drzwi zamknięte przed przyjściem Boga? A matka znużona wciąż czeka i czeka. Czy się przed nią otworzą jakieś drzwi, a może serce człowieka?
Się Jezu, w ubóstwie i głodzie, nie było miejsca, poszedłeś, jako zbawiciel na ziemię.